Witajcie serdecznie. W tym odcinku chciałem Wam pokazać różnicę między czasownikiem bring i take. Dwa czasowniki dość mylone przez Polaków. Teoretycznie bring znaczy przynieść, a take znaczy wziąć. Także dwa różne znaczenia, choć podobne, i nie powinny się mylić Polakom, a jednak się mylą. A skąd się bierze problem? Ano stąd, że take zwykle znaczy wziąć, ale zdarza się, że bring też będziemy tłumaczyć wziąć. Czyli przykładowo mamy zdanie: weź parasolkę na wypadek deszczu. Co mam użyć? Bring czy take? Oba możemy użyć w dwóch różnych kontekstach. I teraz, dlaczego z tą parasolką możemy użyć zarówno take, jak i bring? Te dwa obrazki ładnie pokazują, jak się zachowują te czasowniki. Otóż take z perspektywy osoby, która mówi, oznacza, że coś bierzemy w drugą stronę, od tej osoby. Natomiast bring z perspektywy osoby, która mówi, znaczy w jej stronę. Czyli przykładowo jesteśmy w domu, syn jedzie na jakiś obóz i mama mu mówi: weź parasolkę na wypadek deszczu. Czyli to mówi mama. Czyli mama mówi, żeby on wziął parasolkę nie w jej stronę, tylko w tamtą stronę, w stronę obozu, bo on wyjeżdża. A teraz kiedy użyjemy bring z tą parasolką? No wyobraźmy sobie, że ktoś do nas przychodzi w odwiedziny i my mówimy: weź parasolkę na wypadek deszczu. Czyli z perspektywy osoby, która mówi weź parasolkę, żeby tamta osoba przyniosła parasolkę w jego stronę. Weź parasolkę do mnie, w moim kierunku na wypadek deszczu. Czyli mama do syna, który jedzie na obóz. Take an umbrella in case it rains. Czyli weź parasolkę w tamtą stronę, w stronę obozu. Natomiast ten kolega, który będzie nas odwiedzał, bring an umbrella in case it rains. Czyli w naszą stronę będzie przynosił parasolkę. Teraz przedstawię Wam drugi przykład, żeby jeszcze bardziej rozjaśnić sprawę. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w szkole i pada hasło z ust nauczyciela: czy możesz wziąć zeszyt? Teraz uwaga, kiedy nauczyciel powie take? No wyobraźmy sobie, że jakiś uczeń nieustannie rozmawia na lekcji i nauczyciel każe mu się przesiąść. I mówi mu: słuchaj, przesiądź się do na przykład Andrzeja i weź swój zeszyt. No to uczeń ten nie będzie brał zeszytu w stronę nauczyciela, tylko w stronę tamtego ucznia, do którego będzie się dosiadał. W związku z tym nauczyciel powie: can you take your notebook? A w drugiej sytuacji wyobraźmy sobie, że nauczyciel zaprasza ucznia do odpowiedzi ustnej, czyli na środek, czyli w kierunku nauczyciela. Mówi: słuchaj, przyjdź do odpowiedzi, czy mógłbyś wziąć zeszyt? Can you bring your notebook? Gdyż będziemy przynosić ten zeszyt w stronę nauczyciela, czyli w stronę osoby, która mówi. Teraz przygotowałem jakieś inne przykłady. Czy przyniosłeś książkę, o którą prosiłem? Tu już nie będzie żadnego problemu, bo po polsku mamy przyniosłeś, a nie wziąłeś, a przynieść to jest z reguły bring.
Czyli did you bring the book? No, dwa razy wydrukowałem book, jednego nie ma. Did you bring the book I asked for? Czy przyniosłeś książkę, o którą prosiłem? Czy też na przykład poprosiłem kelnera o rachunek. Tu będziemy tłumaczyć, że poprosiłem kelnera, aby przyniósł rachunek. I asked the waiter to bring the bill. I na koniec jeszcze trzy przykłady. Proszę pamiętać, że bring i take w języku angielskim można też kierować w stosunku do osoby, czyli przynieść nie tylko rzecz, na przykład książkę, tylko osobę. Czyli przykładowo mamy bring your sister to the party. Przynieś, my powiemy pewnie przywieź. Przywieź siostrę na imprezę. Czyli w naszą stronę, w stronę osoby, która to mówi. Czyli ta osoba jest na imprezie. Bring your sister to the party. A teraz wyobraźmy sobie, że już jesteśmy na tej imprezie i ta siostra troszeczkę narozrabiała. I prosimy tę osobę: Take your sister home, please. Czyli weź ją do domu w tamtą stronę. I inny przykład na użycie take w stosunku do osoby. Could you take me home? Czy mógłbyś wziąć mnie do domu? Czyli w tamtą stronę. Idziemy do domu, nie w naszą stronę, tylko w tamtą stronę. Take.